Oczywiście.
Rękawice bramkarskie wybrałam sobie w internecie.
Nie.
Podczas rzutu karnego aż do samego końca patrzę się w oczy przeciwniczce.
Tak.
Łapię się na tym, że podczas codziennej pracy zawodowej analizuję sytuację z boiska.
Nie.
Jestem typem bramkarki, która krzykiem koryguje ustawienie obrończyń.
O nie, zdecydowanie nie.
Nie śpię po nocy, gdy popełnię fatalny błąd zakończony bramką dla przeciwnika.
Tak.
W przyszłym sezonie celem dla K S K Przasnysz jest minimum środek tabeli.
Myślę, że tak.
Gdybym mogła wybrać żyć i utrzymywać się z piłki, albo poświęcić karierę na wyszkolenie młodej bramkarki, to wybiorę.
Żyć z piłki.
Najlepsze przemowy motywacyjne w szatni K S K Przasnysz ma.
Klaudia.
Najwięcej bramek w serii rzutów karnych strzeliłaby mi.
Hmm. Natalka.
Ja to wszystko można sprawdzić. Czuję, że tu będą challenge po tej rozmowie.
Można.
Gdyby zadzwonił telefon z dwóch lig wyżej, byłabym w stanie poświęcić swoją karierę zawodową.
Nie.